Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o treningu interwałowym. Trening interwałowy już wprawdzie pojawił się w naszych odcinkach, ale jak wspomniałem, to niezwykle skuteczna forma wysiłkowa. Bez problemu możemy ją modyfikować na wiele sposobów. Dlatego dzisiaj w tym celu użyjemy schodów. Znajdują się one za mną. Nasz trening będzie bardzo szybki, bardzo krótki i bardzo intensywny. To charakter treningu interwałowego. Będziemy wbiegać na górę maksymalnie szybko i powoli schodzić na dół. dziesięć piętnaście razy w zależności od tego, jak długie są schody i ile macie siły. Pamiętajcie, że mimo że jest to bardzo krótka forma, jest ona również bardzo, bardzo intensywna. Te dziesięć dwanaście powtórzeń wystarczą do tego, by wzmocnić mięśnie, przyspieszyć metabolizm, a przy okazji spalić całkiem sporo tkanki tłuszczowej. Zaczynamy! Po raz kolejny przypominam, że trening ten nigdy nie powinien być prowadzony na czczo. Nie powinniście go również wykonywać częściej niż trzy razy w tygodniu i nigdy w sytuacji, kiedy w tym samym dniu pojawia się na przykład trening siłowy. Tyle na dzisiaj, zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!